Witam wszystkich na kanale. Tutaj mamy nasz warsztat. Komputer, klawiatura, programator, jeden z wielu, zasilacz laboratoryjny, lutownica kolbowa Sugon T16, kamera termowizyjna, Hoter, też Sugon, mikroskop, mechanik, akcesoria, jakieś otwieraki. Tutaj mamy uchwyt do trzymania układów. Tutaj mamy drugi. Tutaj trzeci, ten też jest bardzo fajny. Skrzynki, w których trzymamy komponenty. Tutaj następne. Podgrzewacz do tabletów, laptopów. No, laptopów może nie, ale do smartfonów, iPhone'ów. Stół warsztatowy, jakieś moduły. Tutaj telewizor, który jeszcze nie został zrobiony. Już troszkę stoi. Tutaj następny stół. Tutaj mamy regał, na którym trzymamy sprzęty od klientów, które czekają na naprawę. Tu w tym koszyku jest wieża, tutaj jakiś ekspres, pilot. Nawet ludzie takie urządzenia przynoszą. Tutaj mamy słuchawki bezprzewodowe. Tutaj wideorejestrator. Załącza się i wyłącza się po chwili. Tutaj jakiś czołg sterujący. Tu mamy DVD.
Tutaj mamy odtwarzacz wideo. Tutaj też DVD. Na dole jakieś ładowarki akumulatorów. Tutaj jest mechanizm otwierania bramy. Już jest zrobiony, zamontowany jest uniwersalny moduł. Tutaj jakiś sprzęt do miksowania muzyki. Jeszcze nie zrobiony. Także tak to wszystko. Tutaj też narzędzia, części, jakieś pompy. Tutaj tak samo. Następny stół. Stacja lutownicza wiekowa już. Także zapraszamy wszystkich do współpracy. PK-Serwis, Częstochowa, Warszawska 82. Dziękuję i pozdrawiam.